Drugie podejście, drugi szczupak. Ale ten malutki. No. Nie jest taki mały. O, dobry jest, widzicie? Jest. Kurwa mać. Nie jest taki mały. <laughs> Piękny, piękny kabanero. Nie jest to to miejsce, gdzie <laughs> ja leciałem. Stój, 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 stój. Stój. Kochani, ja rączkę położę, żeby nie było, że jest mniej, żeby ktoś mi nie zarzucił. Popatrzcie na to. Piękny. Tak o. 99. 99 <laughs> centymetrów pięknej rybki. Ale poszedł, patrzcie. <laughs> Yeah, 99. Nie ma metra, ale 99. <laughs> Wczoraj 90, dzisiaj 99. Pozdro V, nara. Siedzi następny. <laughs> Ładny. Jest, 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 jest. Jest. <laughs> Następny byk. A, takie 80.
Kurde, jakie to są waleczne ryby. Słuchajcie, 99 wpadł zaraz po zwodowaniu łódki. Mam kolejnego. Pewnie mniejszy jest, ale to się okaże. Właśnie go wyciągam. Będziemy go mierzyć. 84 Cabanero. 84 Cabanero. <laughs> Yeah! Kolejna rybka. Nie jest to to, co się uganiam za tym, że tak powiem. Księżniczka moja dzwoni. Popatrzcie. I go wypuszczę. Poszedł. <laughs> Jej! Jest kolejny, kochani. Jest. Brawo. Lecimy dalej.
To był naprawdę udany weekend z wędką w ręku. Co prawda szczupaki nie brały jak szalone, ale udało się złowić kilka sztuk o fajnych rozmiarach i to cieszy najbardziej. Na koniec zahaczyłem jeszcze o okonie, ale o tym opowiem w kolejnym filmie. Do zobaczenia nad wodą.